Cześć, mam dla Ciebie dwa świetne triki na rozluźnienie szyi. Pierwszy to masowanie uszu. Ugniatamy jak ciasto, odrywamy to ucho. Pamiętam pierwszy raz, jak robiłam taki automasaż, czułam ogromny ból, tkliwość, ale każdy kolejny raz to już było dużo więcej ulgi. Teraz jak masuję, praktycznie nic nie czuję, jedynie co ciepło rozgrzewanej powięzi, dzięki czemu szyja się rozluźnia. Cudowna metoda, spróbuj, żeby się przekonać. Masujemy około 90 sekund albo tyle, ile potrzebujesz na dany moment. Potem druga strona. Dzisiaj kompletnie nic nie czuję, wszystko mam rozluźnione w szyi. Drugi trik, sprawdź sobie najpierw zakresy szyi w lewą stronę. Oczywiście prosty kręgosłup, druga strona. Wybierz sobie stronę bardziej tkliwą, u mnie jest prawa. Szukamy punktu karate, który znajduje się tutaj pod kosteczką. U mnie to będzie prawa strona. Dodatkowo poczujesz tutaj tkliwość, rozmasuj sobie to. Masujemy kosteczki, szukamy tutaj punktu tkanki miękkiej. No i są taki tkliwy, dający od razu odczucie przepływu energii. I po pewnym czasie, też około 90 sekund, albo tak jak poczujesz, kiedy ta tkliwość puszcza z ręki, sprawdź sobie zakres. I potem drugą stronę, dla balansu, dla równowagi. I ponownie z drugą stronę sprawdź sobie zakres. Proste, fajne i przyjemne. Dzięki, daj znać, czy pomogło. Do zobaczenia, pa!